Oto pneumatyczny pistolet Swiss Arms GSG P92 z firmy CyberGun i o nim będzie właśnie ten film. Zaczynamy od budowy tego pistoletu. Swiss Arms GSG P92 w wersji pneumatycznej jest bardzo zbliżony budową do bojowego oryginału. Replika wykonana jest z metalu i jest bardzo ciężka. Na rękojeści znajdują się okładziny wykonane z tworzywa, które posiadają antypoślizgową fakturę. W górnej części zamka znajdziecie mechaniczne przyrządy celownicze, jest tutaj muszka i szczerbinka. Natomiast pod lufą znajduje się szyna w standardzie 22 mm, na której możecie zamontować dodatkowe akcesoria, takie jak na przykład celownik laserowy bądź oświetlenie taktyczne. Z boku znajduje się obustronna skrzydełkowa blokada spustu. Dzięki takiemu rozwiązaniu z tego pistoletu mogą strzelać osoby zarówno prawo, jak i leworęczne. W rękojeści znajdziecie magazynek, ale o nim za chwilę w części filmu poświęconej strzelaniu. Teraz to, co nas wszystkich najbardziej interesuje, czyli jak ten pistolet strzela, i wracamy do naszego magazynka. Magazynek mieści 21 stalowych kulek BB w kalibrze 4,46 mm i pistolet wystrzeliwuje je z prędkością początkową 95 metrów na sekundę. Za napęd odpowiada sprężony dwutlenek węgla, który mieści się w takich oto 12-gramowych kapsułach, których port znajduje się w magazynku. Pistolet wyposażono w system BAX, czyli system, który podkręca okrągłą kulkę, dzięki czemu pistolet jest jeszcze bardziej celny.
To, co jeszcze bardziej przybliża ten pistolet do bojowego oryginału, to system blowback, czyli mechanizm, który powoduje, że zamek porusza się przy wystrzeliwaniu każdej kulki, a po wystrzeleniu ostatniej zostanie w tylnym położeniu. I teraz go właśnie Wam zademonstruję. Na koniec dodam Wam tylko, że spust pistoletu pracuje w systemie SADA, czyli Single Action Double Action. To tyle o pistolecie Swiss Arms GSG P92, a mi nie pozostaje nic innego, jak oczywiście zaprosić Was na nasze social media. Odwiedzajcie nasz YouTube, Facebook, Instagram i Twitter, a ja sobie strzelam dalej.